Siemano, starszy Margo i co? I dropnęliśmy legendę? Tak, no. To nieźle. X D. Dobra, mamy kolosa, pięć procent. Także oni już nie padną i zobaczymy, co nam dropnie. Także jak będzie ekipa, to wbiję drugą postacią. Tam sobie zbroję przełożyłem klątwę, bo tu nie mam, jak widzicie. I w ogóle nie ubrałem się. O kurwa, legenda! Ja! Ale jaja! O kurwa! O! Ale beka. Lega. No nieźle. Gyzy Mariusz, pięćset ka. Ale beka. C B K, fajne. No nic, druga legenda. Dla mnie. Dobra. Ale zbita. Starszy Margo i co? I lotamy legendę dzisiaj. Ale zbita jest niezła. <laughs> O kurwa. To nieźle, mamy legę. Także się zrobi. I co? I się opłaciło jednak grać X D. Dobra, jeszcze luknijmy sobie te. Yy, Adariel, gdzie to w ogóle jest? A, bo to nie tu. Bo ogólnie tutaj stałem po jeden przecinek pięć ka bić, tak. No, także jest elegancko. Także co?
Ale zbita, patrzcie, lega na Mamlambo. Ale jajca. Także G Z-ki. No nieźle. Screena mam, także dobra, zrobię jeszcze jednego. Ale sztos. A ja łapy dostałem, tak? No. Także co, pozdrawiamy tutaj gracza, który zdobył legendę.
O kurwa, lega. Ja. Legenda. Aha! Kurwa nie. Nie wierzę w to. A ja kurwa teleporty dostałem. Ale zbita. Legę typ. Ale napala fizyczna osłona, ale jajca. Szkoda, że na telu. Siemano, starszy Margo i znalazłem właśnie kurwa Atarię, widzicie? Ja wam teraz pokażę, jak zdobyć legendę z takiego herosa oto. Także dajemy sać, dajemy zwykły atak, dajemy lodowy, dajemy lodowy. Tak ją nakurwiamy cały czas, aż w końcu spadnie legenda. Przy pięć procent dajemy jeszcze siać, dajemy atakuj i nam dropi legenda. Za mało many, elo.
O kurwa! <laughs> O kurwa, ale spita! <laughs> Widzicie? Tak się lota legendy. Mam miejsce, mam w torbie, ale beka! <laughs> Ale jajca! No, także to był poradnik, jak zdobyć legendę. I że nie był to fake, także widzicie, tutaj piszę, dobra, nie będę robił wam tak. Yy, czapka uroku. O kurwa, kiedy ja lega lotłem. O, dobra, i tutaj sobie bierzemy na to i ona tak wygląda. Przez starszy <laughs> X D. Nie no, opłaciło się jej szukać, że sobie jeszcze tutaj o kurwa stała na tej wyjebce. I teraz lecimy na Adarię. Także co, ja się z wami żegnam. Siema.